Witam wszystkich bardzo serdecznie z centrum Nowego Sadu. Zaraz Wam pokażę bajer. Przepiękną restaurację z tarasem widokowym na górze. Zobaczcie, jak to tutaj się wchodzi, jak tu jest pięknie. Tu jest wszystko podświetlone. Są schodki w dół. Tam byłem sprawdzić, co tam jest. Tam jest taki salon spa i masażu. A teraz idę, zobaczcie, przepiękne marmurowe schody na górę. Tylko trochę zrobię szerszy kąt. Cała kamienica została zaadaptowana na restaurację. Tutaj tak to wygląda. Idę już na górę pokazać. No i tutaj marmury się skończyły. I już są schody drewniane, ale też przepięknie podświetlone. No i tutaj jest dopiero ten bar. Zobaczcie. Jaki bajerancki wystrój. Na szczęście nie ma zbyt wielu klientów. No ale ja już idę pokazać Wam górny taras, jak wygląda. Bo taras to jest naprawdę bajer. No i tutaj z tarasu roztacza się przepiękny widok na kościół. Dopiero stąd będzie można zobaczyć tą wieżę z 1903 roku. Tutaj takiego mają grilla, haszisze do palenia, sami wiecie czego. Skoro hashisza, to do hashiszu. Ta strona jest mniej ciekawa. A tutaj już pokazuję kościół, jak wygląda. I zobaczcie, wieża z 1903 roku. Widać datę wyraźnie. Jaki jest złoty ornament. I to nie wszystko, ponieważ przed kościołem stoi taki przepiękny kamienny krzyż z 1867 roku. Ja się biorę za fotografowanie. W środku też zrobię tam kilka zdjęć. No i zapraszam Was do opisu, gdzie będzie podana lokalizacja.